Inauguracja T-Mobile Ekstraklasy przy Oporowskiej, a więc Śląsk Wrocław podejmuje Górnika Zabrze. 61. konfrontacja obu zespołów, to już skład zespołu gości. Wiele zmian, wiele nowych twarzy, m.in. Milik w ataku, Olkowski w pomocy i Skorupski w bramce Zabrzan. Orest Lenczyk zapowiadał zmiany.
Ja wiem, że po tych meczach pucharowych to wielu zawodników odczuwa to dość mocno. I w związku z tym, że mamy w czwartek rewanż Sofii, postanowiłem dzisiaj dać szansę tym zawodnikom, którzy są w formie, którzy czekają na grę.
A więc jak zapowiadał, tak zrobił. 5 zmian w stosunku do meczu pucharowego z Lokomotivem Sofia. Bez Spahicia, Ćwielonga, Cetnarskiego i Soboty Jelsnera, za to z Sochą, Dudkiem, Pawelcem, Sztylką i Gancarczykiem przystąpili wrocławianie do tego spotkania.
Oglądaliśmy oczywiście Śląsk, była analiza gry drużyny. Jest to bardzo dobry zespół, już będący w formie, także spotkanie będzie bardzo trudne, ale zawsze jest tak, że trzeba szanować przeciwnika, natomiast nigdy nie wolno czuć respektu przed nim. I tak właśnie dzisiaj będziemy starali się grać.
Z szacunkiem, ale bez respektu, tak miał zagrać Górnik. Faworytem tego spotkania byli gospodarze, ale jak się okazało po pierwszych minutach spotkania to Zabrzanie lepiej rozpoczęli mecz i lepiej czuli się tego dnia na stadionie przy Oporowskiej. Czwarta minuta, pierwsza groźna akcja gości, aktywny od pierwszych minut Paweł Olkowski. Olkowski strzela na bramkę, niepewnie Kelemen próbuje jeszcze dobijać piłkę Tomasz Zahorski. Ostatecznie naprawia swój błąd bramkarz Śląska. 2 minuty później znów przy piłce Olkowski. Dośrodkowanie w pole karne. Zahorski niecelnie strzela jednak napastnik Górnika Zabrze. W odpowiedzi 15. minuta, Sebastian Mila w pole karne. Zamieszanie pod bramką Skorupskiego. Diaz. Nie udało się jednak pokonać bramkarza Górnika Zabrze. 60 sekund później przed szansą stanął Sebastian Dudek. Odległość podobna do tej z meczu rewanżowego z Dundee United. Tym razem nie udało się jednak zmieścić piłki w okienku bramki. To już 29. minuta. Sebastian Mila z rzutu wolnego strzela Celeban. Piłka minimalnie jednak przechodzi obok słupka. Śląsk stwarzał zagrożenie po stałych fragmentach gry i strzałach z dystansu. Tymczasem stały fragment gry w 32. minucie egzekwowali goście. Wrzutka Magiery piłkę, a w zasadzie jej lot przedłuża Milik. No i w protokole meczowym jako strzelec bramki widnieje Adam Banaś. Wydaje się jednak, że to Paweł Olkowski skierował ostatni piłkę do bramki. A jak było faktycznie?
Przede mną chyba jeszcze Paweł Olkowski mi tą piłkę podbił, ja tak zwanym ochraniaczem chyba ją tam jeszcze dziubłem, można powiedzieć. Także to już chyba nieistotne.
Nieistotne dla gości, bo najważniejsze było to, że prowadzili 1-0. Śląsk próbował jeszcze wyrównać przed przerwą, to strzał Wasiluka. Broni jednak Skorupski. Do przerwy dosyć niespodziewanie, choć w przebiegu meczu całkiem zasłużenie prowadzi Górnik. Orest Lenczyk niezadowolony, a jakie były tego przyczyny?
Na pewno ta pierwsza połowa nie była taka, jak sobie zakładaliśmy. Tak jak powiedziałeś, troszkę za dużo niedokładności. No, a na pewno w drugiej połowie przeanalizujemy to i mam nadzieję, że będzie dużo lepiej.
Żeby było lepiej, trener wrocławian wprowadza od początku drugiej połowy Johana Voskampa i niewiele zabrakło, a Holender doprowadziłby do wyrównania już 3 minuty po pojawieniu się na boisku. Piłka po jego strzale trafia jednak w poprzeczkę, a niecelnie dobija Diaz. Górnik nastawił się na grę z kontry. Rezerwowy Zabrzan Daniel Gołębiewski, podanie do bardzo aktywnego i dobrze spisującego się w tym meczu Olkowskiego, ale tym razem lepszy Kelemen. To kolejna akcja Górników, 65. minuta, znów z prawej strony aktywny Olkowski, piłkę dotyka ręką, ale przypadkowo Wasiluk, nie ma rzutu karnego, a jest tylko rzut rożny dla przyjezdnych. Spójrzmy jeszcze raz. Sytuacja podobna do tej z wczorajszego meczu Cracovii. To jednak były początki gorszej gry Zabrzan, a z kolei dużo lepiej zaczęli współpracować ze sobą piłkarze Śląska. 70. minuta i pierwszy sygnał ostrzegawczy dla Zabrzan. Dosłownie kilkadziesiąt sekund później kolejna, tym razem kontra wrocławian. Christian Omar Diaz, podanie do Voskampa. Voskamp, lewa noga. Broni jednak Skorupski. W okolicach 70. minuty wyraźnie zaczęło brakować sił Zabrzanom. Z kolei Śląsk wrzucił piąty bieg. 75. minuta. Mila, wyłożenie piłki do Cetnarskiego, ale znakomicie w bramce Górników Łukasz Skorupski. Co chwila sunęły ataki na jego bramkę. To jest 76. minuta. Cetnarski do Diaza, jeszcze Celeban i ratuje sytuację Bęben.
Trwało w najlepsze oblężenie bramki Górnika Zabrze. Górnik nie wytrzymywał tego spotkania kondycyjnie. To 78. minuta i spójrzmy, dośrodkowanie Celebana, strzela Voskamp. Piłkę pakuje do bramki Diaz. I początkowo to Argentyńczykowi zostało zapisane to trafienie, ale jak za moment zobaczymy w powtórkach, piłka przekroczyła linię bramkową już po strzale Johana Voskampa. Śląsk dopiął więc swego. Zmasowane ataki im przyniosły pożądany skutek. To jednak nie był koniec ataków, nie był koniec przewagi Wrocławian. 86. minuta, próbował szczęścia Diaz. Poddenerwowany Adam Nawałka. 88. minuta. Mila Elsner kapitalnie broni Skorupski, dobija jeszcze Celeban. No i niestety nie ma bramki dla Śląska. Cieszą się piłkarze Górnika, bo mecz skończył się dla nich szczęśliwym remisem.
Można powiedzieć, że pierwsza połowa na nasz plus, druga na plus Śląska, także można powiedzieć, że remis sprawiedliwy.
Dzisiaj kolejny raz stworzyliśmy parę sytuacji, ale już nie będziemy o tym myśleć i nie będziemy tego jakby sobie cały czas przypominać, bo rzeczywiście wpadniemy w jakąś niesamowitą, nie wiem, otoczkę, że nie możemy strzelić bramki. Już taką mieliśmy raz na początku sezonu w poprzednim roku. Pojedziemy do Bułgarii i strzelimy parę bramek.
Panie Sebastianie, trzymamy za słowo. Póki co Śląsk oddał 29 strzałów w meczu z Górnikiem. Zdołał jednak strzelić tylko jedną bramkę. Śląsk Wrocław, Górnik Zabrze 1-1.